Myślałam kiedyś, że takie historie dzieją się tylko w filmach, a nie w małych, spokojnych miastach jak Chełmno nad Wisłą, gdzie każdy zna każdego, a plotki rozchodzą się szybciej niż zapach kawy z porannej piekarni. Mieszkam tu od urodzenia z mamą, w starej kamienicy przy rynku, z widokiem na ratusz i czerwone dachy. Wszystko było przewidywalne, prawie nudne. Do zeszłego piątku. Wtedy na korytarzu pojawił się Adam. Syn przyjaciela mojego taty. Po śmierci jego ojca mój ojciec próbował jakoś pomóc chłopakowi, ale Adam trafił najpierw do rodziny zastępczej, potem do internatu, a w końcu wyjechał na studia do Gdańska. Przez lata był tylko wspomnieniem z pogrzebu, wysokim, milczącym chłopakiem, który patrzył w ziemię i pachniał papierosami. A teraz stał w moich drzwiach. Dorosły. Pewny siebie. W ciemnej koszulce, z krótkimi włosami i tym spojrzeniem, takim, które widzi za dużo. No proszę. Lena. Uśmiechnął się przekornie. Tak. Odpowiedziałam za szybko. Ty bardzo się zmieniłeś. Ty też. Żałowałam, że miałam na sobie tylko cienką, jasną bluzkę bez stanika i szorty. Było gorąco, nie spodziewałam się nikogo. Czułam na sobie jego wzrok, najpierw na twarzy, potem na szyi, a potem niżej. Uderzenie gorąca przeszło mi po karku. Przyszedł na weekend, żeby załatwić dokumenty w urzędzie. Wpuściłam go do środka. Zjedliśmy pizzę, włączyliśmy serial, ale w powietrzu wisiało coś zupełnie innego niż dialogi z ekranu. Jego ruchy były spokojne, ale spojrzenie głodne. Gdy pił wodę, patrzył na mnie tak intensywnie, że materiał bluzki nagle wydawał się zbyt cienki, a moja skóra zbyt wrażliwa. Noc przyszła szybko. Zasnęłam późno, w samej koszulce, bez niczego pod spodem, bo duchota była nie do zniesienia. Obudził mnie cichy szept. Lena. Adam stał w drzwiach mojego pokoju, boso. Tylko spodnie dresowe, nagi tors i rozczochrane włosy. Wyglądał niebezpiecznie spokojnie. Nie śpisz? Zapytał półgłosem. Gorąco. Idę po wodę. Chodź. Poszłam z nim do kuchni.
Zimna podłoga pod stopami, migające światło nad stołem, cisza klatki schodowej za cienką ścianą. Usiadłam, splatając ręce na piersiach. On stał naprzeciwko, pił ze szklanki powoli, jakby smakował nie wodę, tylko moją bezbronność. Pamiętasz, jak bałaś się burzy i wciskałaś mi się pod koc? Powiedział nagle. Nie odpowiedziałam. Oddychałam zbyt płytko. Wtedy myślałem, że tak właśnie powinno być. Że ktoś ma być blisko. Podszedł. Palcem dotknął mojego ramienia, później szyi. Delikatnie, jakby sprawdzał, czy nie zniknę. Czułam jego ciepło. Woń skóry, trochę wody, trochę dymu, trochę podróży. M O, mogę. Szepnął, ale nie dokończył pytania. Nie uciekłam. Jego usta musnęły moje ramię. Nie był to pocałunek, raczej wyznanie bez słów. Dłoń na mojej talii zatrzymała mnie w miejscu. To trwało chwilę, ale moje ciało zapamiętało to jak godzinę. Rano siedział już przy stole z kawą, jakby nic się nie stało. Powiedział tylko. Dzisiaj wyjeżdżam. Do Bydgoszczy. Załatwić kilka spraw. Skinęłam głową, choć coś we mnie pękło. On musnął dłonią moje plecy, odszedł do drzwi i dodał. Przepraszam za noc. Nie powinienem. Nic się nie wydarzyło. Powiedziałam szybko, za szybko. Uśmiechnął się półgębkiem. I wyszedł. A ja wiedziałam, że kłamie. I że to dopiero początek. Kropka. Minęły trzy dni. Trzy duszne, lepkie, bezsenne noce. Chodziłam po Chełmnie jak cień, w rozpuszczonych włosach i cienkiej sukience, która przylepiała się do skóry. W pracy w kwiaciarni przy rynku trzęsły mi się dłonie, gdy wiązałam wstążki na bukietach. Każdy zapach róży, jaśminu, bergamotki przypominał mi jego dłoń na mojej talii, jego oddech przy szyi. Nie mogłam oddychać tym samym powietrzem. Powiedziałam mamie, że muszę na dzień wyjechać, odpocząć. Wsadziłam kilka rzeczy do lekkiego płóciennego plecaka i wsiadłam w pociąg do Torunia. Miasto przywitało mnie hałasem, słońcem odbijającym się od bruku i zapachem kawiarni przy starówce. Wynajęłam mały pokój u starszego małżeństwa, z oknem na mały ogród. Na sobie miałam luźną, białą koszulę bez stanika i krótką, lnianą spódniczkę koloru piasku. Chciałam czuć każdy podmuch powietrza na swojej skórze. Chciałam czuć coś innego niż pustkę.
Wieczorem usiadłam na ławce nad Wisłą. Zdjęłam sandały i zanurzyłam bosą stopę w chłodnej wodzie. Dłońmi gładziłam materiał spódnicy, jakby próbując uspokoić swoje ciało. Oparłam głowę o kolano i zamknęłam oczy. Lena. Serce mi stanęło. Otworzyłam oczy. Stał przede mną. Czarna koszulka, ciemne dżinsy, włosy rozwiane wiatrem. W dłoni butelka wody. Jak wtedy. Jakby los się ze mnie nabijał. Śledzisz mnie? Próbowałam brzmieć twardo, ale głos mi zadrżał. Nie. Po prostu nie mogłem już wytrzymać. Usiadł obok, blisko, zbyt blisko. Milczeliśmy, ale milczenie było głośniejsze niż słowa. Jego ramię otarło się o moje. Poczułam, jak przechodzi przeze mnie dreszcz. Westchnął i dotknął palcem wnętrza mojego nadgarstka. Tego samego miejsca, gdzie pulsuje najmocniej. Nie wiem, co to jest, Lena. Ale nie umiem przestać. Ja też nie. Wyszeptałam. Jego dłoń powędrowała wyżej, wzdłuż mojego przedramienia, aż do ramienia, potem ku szyi. Każdy centymetr mojej skóry reagował, jakby czekał na ten dotyk od lat. Moje kolana lekko się rozsunęły, materiał spódnicy drgnął na wietrze. On to zauważył. Nie musiał nic robić więcej. Wystarczyło jego spojrzenie. Schylił głowę, zbliżył usta do mojego ucha. Nie pocałował. Tylko oddychał, powoli, gorąco. Zamknęłam oczy. Czułam jego włosy muskające moją skórę, palce leciutko dotykające obojczyka, a potem zatrzymane na ramionczku koszuli. Jednym ruchem zsunął je z mojego ramienia. Wstrzymałam oddech. Ale on tylko położył dłoń na moim udzie, powoli, pewnie. Kciukiem musnął wewnętrzną stronę, tuż obok miejsca, którego nie dotyka się przez przypadek. Nie wszedł za daleko. Nawet milimetr dalej mógłby zmienić wszystko. Ale właśnie ten brak dotyku doprowadzał mnie do szału. Lena, wyszeptał. Nie mów nic. Przerwałam, bo głos mi drżał. On skinął głową. I zamiast pocałunku przytulił mnie. Prosto, mocno, jakby próbował poskładać mnie z powrotem. Oparłam czoło o jego szyję, a dłonie wsunęłam w materiał jego koszulki, zaciskając palce na jego plecach. Pachniał podróżą, deszczem i nocą. Nim zapadła cisza, zdążyłam pomyśleć. To już nie jest zauroczenie.
To uzależnienie. A może klątwa? Po powrocie do Chełmna wszystko wydawało się inne, choć dom, ulica, sklepy i ludzie byli tacy sami. To ja byłam inna. Mamine spojrzenie od razu to wyczuło. Szukała odpowiedzi w mojej twarzy, ale ja udawałam zmęczenie i brak snu. Kiedyś bałam się ciszy. Teraz bałam się dźwięków. W kwiaciarni klientki szeptały, kiedy wchodziłam z zaplecza. Dwie sąsiadki spod szóstki przestały mówić, gdy mijałam je na klatce schodowej. A potem przyszedł S M S. Z nieznanego numeru. Nie ukryjesz się. Widzimy was. Serce zaczęło mi dudnić w uszach. Przeczytałam wiadomość trzy razy. Usunęłam, jakby kasowanie mogło unieważnić strach. Wieczorem wzięłam długi prysznic. Założyłam cienką, grafitową sukienkę z rozcięciem na udzie i bosymi stopami chodziłam po pokoju, próbując uspokoić oddech. Zapaliłam świecę o zapachu wanilii i bergamotki. Chciałam poczuć cokolwiek innego niż lęk. Owinęłam się w miękki koc i usiadłam przy oknie. Pukanie. Trzy razy. Tak samo jak wtedy. Otworzyłam drzwi. Adam. Stał oparty o framugę, z torbą przewieszoną przez ramię, zmęczony, jakby droga prowadziła przez piekło. Lena. Ja muszę być tu. Powiedział tylko. Wpuściłam go. W pokoju pachniało świecą i deszczem z jego kurtki. Zdjął buty. Został w ciemnych dżinsach i czarnej koszulce, przesiąkniętej wilgocią. Patrzył na mnie długo. Za długo. Jakby się bał, że zniknę, jeśli mrugnie. Mówią o nas. Wyszeptałam. Wiem. Do mnie też piszą. Kim są oni? Nie wiem jeszcze. Ale boją się nas. A jak ktoś się boi, to gryzie. Chciałam być silna, ale mój głos się załamał. Adam podszedł i objął mnie od tyłu. Jego dłonie spoczęły na moich biodrach, czoło oparł o mój kark. Czułam jego oddech, ciepły i ciężki, jakby niósł wszystkie słowa, których nie umiał wypowiedzieć. Oddychaj ze mną. Wyszeptał. Zamknęłam oczy. Jego dłonie powoli przesunęły się po bokach mojej sukienki, aż do miejsca nad udem, tam gdzie zaczynało się rozcięcie. Materiał drgnął.
Moje ciało też. Nie robił nic więcej. Tylko trzymał. Ale ten dotyk był jak zaklęcie. Bezpieczne i niebezpieczne jednocześnie. Adam, ja nie chcę żyć w ukryciu. To nie my mamy się wstydzić. Odpowiedział cicho. Ale świat nie lubi tych, którzy wybierają sami. Świat woli wybierać za nich. Odsunęłam się i usiadłam na łóżku. On stanął w półmroku, opierając się o parapet. Światło świecy rysowało cienie na jego twarzy. Jeśli chcesz, żebym odszedł, zaczął. Nie. Przerwałam ostro. Zbyt szybko. Zbyt emocjonalnie. Powiedz to spokojnie. Poprosił. Wciągnęłam powietrze. Nie chcę, żebyś odszedł. Uśmiechnął się lekko, ale w jego oczach był lęk. Prawdziwy. Nie o siebie. O mnie. Po chwili ciszy wyjął z kieszeni telefon. To dzisiaj dostałem. Na ekranie wiadomość. Ona zapłaci pierwsza. Poczułam, jak zimno wspina się po moim kręgosłupie. Już nie plotka. Nie szept. Groźba. Spojrzałam na Adama. Co teraz? Teraz ty nie zostajesz tu ani jednej nocy. Pakuj rzeczy. Jedziemy. Dokąd? Tam, gdzie nikt nas nie zna. Uciekamy. Nie. Chronię cię. Moje serce powiedziało tak natychmiast. Rozum jeszcze próbował protestować. Ale ciało, ciało już dawno wybrało. Zaczęłam pakować najpotrzebniejsze rzeczy. Sukienkę, perfumy, ulubioną bransoletkę i cienką koszulę, którą on lubił najbardziej. Adam stał przy drzwiach, czuwając. Gotowy jak przed bitwą. I wtedy zadzwonił dzwonek do drzwi. Długi. Natarczywy. Bezwzględny. Adam zamarł. Nie otwieraj. Powiedział twardo. Dzwonek zabrzmiał drugi raz. Trzeci. Potem mocne, ciężkie pukanie. Głos zza drzwi. Otwórzcie. Wiem, że tam jesteście. To musi się skończyć. Natychmiast. Poczułam, że ziemia usuwa mi się spod nóg. To nie był anonim. To nie był cień. To był ktoś prawdziwy. I to dopiero początek. Wyjechaliśmy przed południem.
Olsztyn zostawiliśmy za sobą, jakby był tylko przystankiem między jednym oddechem a drugim. Adam jechał w ciszy, trzymając kierownicę zbyt mocno. Ja patrzyłam przez okno, gdzie mijane lasy wyglądały jak niewypowiedziane myśli. Dokąd teraz? Spytałam. Suwałki. Granica. Dalej będzie łatwiej się ukryć. Chciałam mu wierzyć. Ale strach wgryzł się we mnie jak zimno. Telefon znowu zawibrował. Nie mój, jego. Spojrzał. Zatrzymał auto na poboczu. Oddychał ciężko. Pokaż mi. Poprosiłam. Wiadomość brzmiała inaczej niż wcześniejsze. Otwórz oczy, Adam. To nie o nią. To o ciebie. Ona jest tylko kluczem. Zrobiło mi się niedobrze. Co to znaczy? Adam zamknął powieki. Moja przeszłość wcale nie została w Gdańsku. Kiedyś byłem komuś coś winien. A teraz oni chcą ceny. I znaleźli czuły punkt. Ciebie. Poczułam, jak wszystko we mnie opada. Więc to ja płacę za twoje błędy. Nie. Złapał mnie za dłoń. Ja to skończę. Obiecuję. Chciałam krzyczeć, ale tylko wyszeptałam. A jeśli oni mają rację? Może ty nie jesteś tym, kogo ja? Spójrz na mnie. Podniósł mój podbródek. Jestem człowiekiem, który cię kocha. Cała reszta to tylko popiół. W jego oczach była przepaść i ja w niej stałam, bosa, bezbronna. Dotknął mojej twarzy, potem włosów, powoli, tak jak wtedy pod Wisłą. Jego dłonie zjechały na moje biodra, przyciągnął mnie do siebie. Nie było w tym pożądania. Była panika przed utratą. Oplotłam go ramionami, wtuliłam twarz w jego szyję. Pachniał strachem i miłością. Lena. Jeśli ja zniknę, ty żyj dalej. Nie mów tak. Muszę. Droga do Suwałk była coraz bardziej pusta. Coraz więcej lasu, coraz mniej ludzi. Na horyzoncie zbierały się burzowe chmury. Kiedy wjechaliśmy na starą, zniszczoną leśną drogę, Adam nagle zwolnił. Coś tu nie gra. Powiedział. I wtedy zobaczyliśmy auto stojące w poprzek drogi.
Bez świateł. Bez kierowcy na zewnątrz. Adam wysiadł pierwszy. Zostań w środku. Zamknij drzwi. Nie posłuchałam. Otworzyłam drzwi i stanęłam obok niego. Wiatr był ciężki, leśny, jak przed burzą. Z ciemności wyszła postać. Mężczyzna. Starszy, w ciemnym płaszczu. Adam. Powiedział obojętnie. Zostaw ją. To między nami. Adam warknął, jak zwierzę. Nie rozumiesz. Mężczyzna uśmiechnął się krzywo. Między nami nie ma już nic. Ale ona, to zapłata. Ty żyjesz, ona znika. Ty znikasz, ona wraca do normalnego świata. Wybieraj. Zrobiło mi się zimno jak w wodzie. Nie ma wyboru. Adam odpowiedział natychmiast. Biorę wszystko na siebie. Zostaw ją. A jeśli ona nie chce? Mężczyzna spojrzał na mnie. To był ten moment. Mój moment. Oddychałam szybko. Czułam swoje nagie kolana pod cienką spódnicą. Czułam, jak materiał dotyka skóry i jak ciało drży, nie od chłodu, tylko od strachu. I nagle zrozumiałam. Uciekałam od świata, ale nie uciekłam od prawdy. Zrobiłam krok do przodu. Nie on będzie wybierał. Nie ty. Ja wybieram. Lena! Adam złapał mnie za rękę. Nie rób tego. Zrobiłeś błędy, Adam. Ale to, co jest teraz, jest moje. I ja nie oddam tego nikomu. Wtedy usłyszeliśmy trzask. Jak gałąź pękająca pod ciężarem. A potem strzał. Adam osunął się na kolana. Krzyk wyrwał mi się z gardła, ale świat jakby ogłuchł. Chwyciłam go, przyciskając do siebie. Jego dłoń złapała moje nadgarstki, tak, jak robił to zawsze, tylko tym razem nie było w tym pragnienia. Była prośba. Uciekaj, wyszeptał. Błagam. Łzy zalały mi policzki. Dotknęłam jego twarzy, jego włosów, jego karku, jakby dotyk mógł go zatrzymać w świecie. Ale wiedziałam. Ten moment był końcem wszystkiego, co udawało, że jest snem. Za mną ktoś zrobił krok. Nie odwróciłam się. Bo nadszedł czas, by zapłacić cenę. Historia nie skończyła się wtedy. Ona dopiero się otworzyła.